Jaka jest kwota wolna od potrąceń w przypadku zbiegu egzekucji alimentacyjnej i niealimentacyjnej? Ideą kwoty wolnej od potrąceń jest ochrona pracownika, ochrona wynagrodzenia pracownika przed nadmiarem potrąceń. Jej wysokość jest określona w artykule 87 prim Kodeksu pracy. W przypadku potrąceń z tytułów wykonawczych, świadczeń niealimentacyjnych, wynosi ona 100% minimalnego wynagrodzenia netto. W przypadku potrąceń zaliczek udzielonych pracownikowi wynosi ona 75% wynagrodzenia minimalnego netto, a w przypadku potrącenia kar pieniężnych wynosi ona 90% kwoty minimalnego wynagrodzenia netto. W przypadku potrąceń alimentacyjnych kwota wolna od potrąceń nie została przewidziana przez ustawodawcę. Na szczęście w artykule 87 paragraf 3 znajduje się górna granica potrącenia, która mówi o kwocie maksymalnego potrącenia w wysokości do 3/5 wynagrodzenia pracownika netto. W wytycznych Ministra Pracy i Polityki Społecznej z 2014 roku mowa o pierwszeństwie potrącenia alimentacyjnego nad niealimentacyjnym. Alimenty potrącamy do wysokości 3/5 wynagrodzenia, natomiast inne roszczenia niealimentacyjne mogą być również do 3/5 wynagrodzenia potrącone pracownikowi, ale musisz pamiętać o zachowaniu kwoty wolnej od potrąceń.